Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Oskar, witam was w kolejnym filmie z Grid Legends. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest eneba kropka com. Chcesz pograć ze mną na streamie Forza Horizon? Teraz możesz mieć ją taniej. Wpisując kod promocyjny MARQUIS zyskasz trzy procent zniżki przy zakupie. To co? Kliknij w link w opisie, a ja życzę miłych zakupów. No kurczę, dawno mnie nie było na tym kanale, słuchajcie, zdrowie już dopisuje, chęci już są, czasu troszeczkę człowiek znalazł, musiał sobie tą przerwę taką zrobić. Ostatnio robiliśmy streama bodajże we wtorek i od tamtego czasu trochę się pogorszyło u mnie, ale już jesteśmy, wracamy, jeżeli to oglądacie, dajcie łapkę w górę, słuchajcie, żebym zobaczył, jak jeszcze was dużo zostało na tym kanale, jeżeli ktokolwiek jeszcze mnie ogląda, bo statystyki powędrowały strasznie w dół i chciałbym po prostu zobaczyć, jak stoimy z aktywnością. Słuchajcie, dzisiaj skupimy się na drifcie, nie będziemy ruszać dzisiaj fabuły, to zrobimy sobie w kolejnym filmie. Dostałem propozycję, żebym ogarnął tutaj drift, bo owszem, może i na streamie to widzieliście, ale jeszcze jakby odcinka o tym nie nagrywałem, e, także nie byliście z tym zaznajomieni. No to proszę bardzo, mamy zawody miesiąca, zawody driftowe, no to trzeba zobaczyć, z czym to się je, nie? Yokohama i ciekawe, co nam dadzą do prowadzenia. Yokohama Docks, Yokohama Drift, dobra. Mitsubishi Lancer Evo dziesięć Drift Tuned, no okej, dobra. E, weźmy sobie skrzynię biegów, indywidualne ręczna ze sprzęgłem, dobra, to mi się podoba. Tutaj, słuchajcie, drift nie jest realistyczny, to już wiemy. Ale trzeba sobie jakoś obrać drogę, jaką będzie się jeździć tutaj. No bo widzicie, ja kierownicą zbyt dużo tutaj nie macham. Bardziej mam wyprostowane w sumie koła nawet. A samochód jedzie bokiem. Dobra, nice. Premię zbliżeniową dostałem. Na czwóreczkę nie zmieniam. Tu pięknie, premię zbliżeniową dostaliśmy chyba maksymalną. Oj, tutaj nie dostaliśmy nic.
Tu też nic, no ale dobra. <laughs> Jest to zabawa, no bo nie powiem. Grid, arcade'ówka na maksa. Ale na pewno nie można nazwać tego realnym jeżdżeniem. No bo jak widzicie, moja kierownica oscyluje w granicach dziewięćdziesięciu stopni obrotu. No może dwieście siedemdziesiąt. Co to czasami mi się uda. Ale ona ma takie dołki yy, tu w tej grze. W tej grze kierownica ma takie dołki i generalnie mniej więcej można sobie zapamiętać można sobie zapamiętać drogę, jaką przebywa kierownica i jak bardzo trzeba ją obrócić, bo ona się blokuje, jest taki soft lock po prostu w grze zrobiony. E, ona się blokuje, ale w trakcie jeszcze jakby obracania nią. Wiecie, na przykład teraz jak jechałem, to czułem, że dziewięćdziesiąt stopni obrotu to już jest maksimum. To już jest maksimum, co mogę tu zrobić. Dobra. Dobra, przynajmniej to jest mega dziecinie proste. O, jaki ciągły drift, widzicie? Ciągły drift, gdzie koła mam wyprostowane. No to dla kogoś, kto chce zobaczyć, czy tak drift wygląda, no to na pewno mu się nie uda. No bo tak drift nie wygląda. No, na wyprostowanych kołach jazda. Dwójeczka, co tam, aby tylko zbliżyć się do tej strefy zbliżeniowej całej, żeby punkty dostać. Bo wiadomo, że tutaj chodzi o koszenie punktów. A ja już trochę w tę grę gram, także mam jakkolwiek wprawę w niej. Miło, że jakkolwiek twórcy po prostu dodali tryb driftu. No, nie ma się nijak z realizmem, no ale przynajmniej jest, dobra, no. Człowiek zawsze będzie wyprzedzać, bo tak jest skonstruowany. No ale tutaj jak tak wiecie, reklamowali ten tryb driftu, no to już troszeczkę... O nie, punkty mi się zaliczyły. No i to jest druga rzecz, nie? Ja driftowałem, a punkty mi się nie zaliczały. A symulator to to nie jest. Ja w ogóle mam cztery miliony punktów. Bo to było sto tysięcy razy dwadzieścia cztery. cztery miliony sto punktów. sto, cztery miliony sto tysięcy. Dobra, czwóreczka. Cyk, redukcja do trójki. Prymie zbliżeniowa sześćset, bo pewnie dotknąłem.
Dwójeczka. O nie, stracę te punkty. O, nie straciłem, patrzcie. Jak mi się to udało, to nie wiem, ale jakoś gra mi zaliczyła ten drift. Zaliczyła to, że driftowałem. Mało tej premii zbliżeniowej, a tutaj za to fulla dostałem. No trzeba się zbliżyć do tego, nie? Ale jak widzicie, nie zawsze to też działa idealnie. Dobra, rozpędziliśmy się tylko, aby tak. Później redukcja do trójeczki. Tu już daleko od strefy. Ale przynajmniej punkty driftu się zaliczają. O chłopie. Strefa jak mi wyszła. Finalnie mamy punktów ile? dziesięć tysięcy dostałem. O, P D, punktów doświadczenia. Jesus. <clears throat> Semi-pro drift. No dobra. O, pięć milionów trzysta tysięcy. Ja pierdzielę. No dobra, skupmy się jeszcze na jakimś e, drifcie kolejnym. Tydzień piąty drift. Uwaga, teraz mamy chyba Mazdę. Tak jest, mamy Mazdę R X siedem na e, Cre Crescent Valley. Tak się nazywa ta trasa. E, skąd się kojarzy? Chyba z Grida Autosport, bo w Gridzie Autosport ona już była. I tam też był drifting. No ale wiecie, jak to było kiedyś, nie? Dawaj, pal gumę. Dobra, z Mazdą jest troszkę inaczej. Mamy tu więcej mocy. No, come on, driftuj. No. Mamy tu więcej mocy i będę mógł <clears throat> starać się na czwórce, na czwórce tu driftować. Nie możemy tu za bardzo prędkości wytracać. Czyli nie mogę robić takich dużych kątów, bo w momencie, kiedy robię duży kąt, no to auto drastycznie spowalnia. O, premię zbliżeniową jeszcze zaliczyła. Wiecie, drifting wcale nie jest tutorialny, ale takie rzeczy da się szybko ogarnąć.
Zdecydowanie. Szczególnie, że to nie jest jakieś mega trudne. <clears throat> Wystarczy mieć gdzieś hamulec ręczny, czy to na guziku, czy to tak jak ja analogowo. Wyprostowane koła i praktycznie auto samo driftuje. Na trójce pałujemy, a co tam. W sumie gra nie chce, żebym na czwórce jeździł. To nie będziemy. Ojeju, straciłem punkty wszystkie. Wszystkie punkty straciłem. Dobra, rozpoczynamy to jeszcze raz. Ivan Kennedy jest do pokonania na pierwszym miejscu. O, czwóreczka. Czwóreczka zapięta i leci. No jedźże. Znaczy jechać <laughs> jedzie, tylko z niewiadomych przyczyn punktów mi nie nabija. Wyprostowane koła, place. Łe, zwykły strzał ze sprzęgła starczy. Uwaga. Dawaj. Chyba na wyższym biegu szybciej punkty się nabijają. O, dobra. Wiecie, cokolwiek, żeby się nabiło chociaż, żeby się mnożnik nie wytracił. Później jest lipa, jak się ten mnożnik straci, no ale jedziemy ze świadomością, że mnożnik się nie traci, nie? Drift, świetny drift. No na ręcznym niestety nie nalicza mi punktów jakkolwiek. Więc muszę z wciśniętym gazem driftować. Dobra, premię zbliżeniową mamy tu maksymalnie. No i śmiesznie, bo mi nie... <laughs> punktów tam nie zliczało. No, come on. Dobra, nice.
O, genialny drift. No tak jak miałem genialny drift, to musiał być dobry, nie? Bez powodu by tak nie napisali na pewno. Nie trać mi tego, błagam. dziewięćdziesiąt pięć tysięcy razy trzydzieści. Powiem wam szczerze, że w takim razie tamte Yokohama Docks było chyba łatwe w porównaniu do tej trasy. No i teraz był taki proper drift i mi nie zaliczyło, a latanie na wyprostowanych kołach zalicza. O, premię zbliżeniową dostałem z maksymalną cztery i pół tysiąca. Ło, no teraz to zaszalałem. <laughs> Tępe tutaj są te drifty, nie? Ale no, trzeba jeździć tak, jak tam zagrają, no. Finałowe okrążenie. No i tyle, no. No i czemu mi już tu dalej punktów nie, nie nalicza? Tu też dostałem premię zbliżeniową cztery i pół kloska, o! No ładnie. No słuchajcie, od dzisiaj w Assetto Corsie driftujemy na wyprostowanych kołach, bo widzę, że to przynosi bardzo dobry rezultat. Dobra, czterdzieści siedem razy sto czterdzieści siedem tysięcy punktów, co daje nam wynik sześć tysięcy, sześć milionów dziewięćset tysięcy. sześć dziewięć. <laughs> Także, no właśnie tak wygląda tutaj drift, słuchajcie. No realizm, nie, na co to komu, komu to potrzebne. Ale kurde, ja nie wiem, no coś mnie trzyma przy tej grze, mimo że jest no trochę kiczowata, mimo że nie oferuje zbyt dużo w stosunku do innych gier dzisiejszych czasów, mimo że drift tutaj to tragedia, a liczyłem na bardzo dobry drift, to kurczę, coś mnie do niej ciągnie i ja chcę grać w tę grę. No nie wiem, może to fan z jazdy w niej, może to to, że sentyment mam do serii Grid, nie mam bladego pojęcia, kochani, ale mówię wam, że to mnie przekonuje. Ta gra nadal mnie trzyma, ja w nią gram. Ja już mam trzydziesty ósmy poziom, mam dwieście dwadzieścia tysięcy kredytów, także ja w nią gram.
Słuchajcie, mam nadzieję, że dzisiejszy filmik wam się podobał, jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeszcze raz przypominam o tym, co mówiłem na początku filmu. Ja się z wami żegnam, widzimy się w następnym odcinku z Grid Legends. Mimo że będzie oglądać to nawet dziesięć osób, będę miał po pięćdziesiąt wyświetleń, bo będziecie wchodzili w to cztery razy, to i tak ja się cieszę, że ktokolwiek chce u mnie to oglądać. I mam taki, kurczę, motor napędowy w postaci kilkunastu osób na moim kanale, które są wierne. Trzymajcie się i do następnego razu, bo już zaczynam biadolić. Idę zjeść Snickersa, cześć!
What?